Temat mleka jest uczniom z Lubania dobrze znany. Od kilku lat każdego dnia piją w szkole mleko, nie tylko to zwykłe, ale także waniliowe i czekoladowe i dobrze wiedzą, dlaczego to robią.
Lubię mleko, ponieważ jest bardzo zdrowe i e, bardzo smakuje dobrze.
Byli zdrowi.
Żebyśmy byli zdrowi. Dlaczego jeszcze pijemy mleczko?
Żebyśmy mieli dużo siły.
Dużo siły, proszę. Dlaczego?
Dlatego, bo mamy zdrowe przez nie zęby.
Tak, to już mówiliśmy. Proszę, Gabrysiu.
E, przez to nie chorujemy tak często.
Uodparniamy się. Dlaczego jeszcze? No, bo jest po prostu bardzo smaczne.
Smaczne.
A jakie mleko lubicie najbardziej?
Czekoladowe.
Czekoladowe mleko.
Waniliowe. Waniliowe.
Waniliowe mleko.
Waniliowe.
Tak.
Wanilia.
A z czym jeszcze to mleko pijecie? Pijecie mleko i co jeszcze do tego?
Płatki.
Płatki z mlekiem są.
To ser, śmietana, jogurty. Żeby być takim trochę mocniejszym.
W tym roku z okazji Świętego Dnia Mleka w szkole w Lubaniu został zorganizowany konkurs, który rozstrzygnięcie planowane jest pod koniec czerwca.
Kieruję tutaj takie zaproszenie dla dzieciaczków klas jeden sześć do Szkoły Podstawowej w Ustroniu, w Przywieczerzynie i również zapraszam moje dzieci ze Szkoły Podstawowej w Lubaniu do wzięcia udziału w akcji, akcji propagującej zdrowy tryb życia, zdrowe odżywianie. Skupiamy się w tym roku na Światowym Dniu Mleka, który przypada dwudziestego piątego maja i zapraszamy do wzięcia udziału w konkursach. Konkurs pod tytułem W krainie mleka różne dzieją się rzeczy. Jest to konkurs skierowany dla dzieci w, klas, w klasach w takich dwóch kategoriach jeden trzy i cztery sześć. I będzie to konkurs plastyczny i konkurs literacki.